Waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Hit that style jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Siemanderko, witajcie moi kochani widzowie z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Dziś nie, po prostu dziś nie będzie litości, no mercy, mamy zamiar, słuchajcie, pokonać wszystkich przeciwników, dojechać ich tak, żeby po prostu płakali, szczali, wszystko. Słuchajcie, ostatnio wpakowałem jakieś takie klejnoty lepsze bądź mniej dobre. No i mi w sumie wyszedłem na plus, więc zobaczymy. Kochani, zobaczmy, co nasz maguś, jakie on ma tutaj klejnoty. <coughs> Szkoda, że ja swoich klejnotów nie mogę wkładać do itemków, bo byłoby easy peasy lemon squeezy. No, a widzę tutaj zaopatrzony dobrze jest nasz, kurczę, barbarzyński barbar. Kochani, dzisiaj już prawie skończyłem awkę, mamy niedzielę, nagrywam ten odcineczek w niedzielę, ponieważ mamy jeszcze, jak widzicie, weekend expa. To znaczy możemy sobie expa orać ile się chce. Dobra, potrojony exp oczywiście. Nie trafiło się nic fajnego, odświeżamy jeszcze raz. No i znowu nic fajnego, a szkoda. Bo wiecie, nie żebym liczył na jakąś taką, kurczę, zakasę nieśmiertelkę. Nie, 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 gdzie? Nie ma opcji. Dobra, zaatakujmy sobie Kantara. Może Kantara sobie zaatakujemy, chociaż nie wiem, czy wygramy, ale spróbujmy. W ogóle wasze zdrówko. Zgadnijcie, czym dzisiaj popijam. Zgadnijcie. Jest to substancja gęsta i niekoniecznie dobra do popijania. Zgadnijcie, słuchajcie, w komentarzach. Zgadujemy. W ogóle jeśli podoba wam się filmik, zostawcie łapkę w górę. Pod odcineczkami poprzednimi zostawialiście tyle łapek w górę, że to po prostu był dla mnie szok. Ja jestem w szoku, nie wiem, jak wam się to udało. No tak czy inaczej, dziękuję wszystkim za każdą łapkę. To naprawdę daje sporą motywację. Kantaro, widzę, tutaj mnie przechytrzył. Mam 25 milionów, ale nie wbiłem levela, więc trzeba będzie, kurczę, przeznaczyć, no nie wiem. Może na, tutaj Z2, no tutaj może być, niech będzie. Dobra, teraz tak, zakręćmy sobie kołem fortuny. 3, 2, 1, a nie, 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 poczekamy nad naszym sposobikiem, wiecie którym, nie? Patrzcie, bang! I czy się trafi Grzybson? Tak! Udało się, czyli sposobik jednak działa czasem. Czasem działa. Zobaczymy, czy uda nam się sposobiku po raz drugi użyć.
No, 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 jestem ciekaw, jestem ciekaw. Niestety, nie, nie, dobra, nie próbujmy. Jesteśmy dwa grzybki na plus, to znaczy, że już trzeba nie próbować. No, dobra. O, tutaj widzę jakiegoś fajnego przeciwnika, sporo daje. Dobra. I lecimy dalej. Szkolenie... No. A, no tak, no tak. Słuchajcie, ulepszyłem już Akademię na poziom 10, teraz ulepszam koszary. Następnie będę ulepszał najprawdopodobniej wieżę magów, żeby też tych magów było tutaj wiadomo więcej troszeczkę. I żebym miał jakiś lepszy defense. Bo uwierzcie mi, ten jeden mag może czasem po prostu uratować wszystko. Dobra, ale szukamy jakiegoś przeciwnika, który sporo nam da. No, ale takiego tu nie widzę. No to też raczej nie. Wolę nie walczyć z łucznikami na 85 poziomie, ponieważ no jest raczej hardo. Dobra, tutaj, że to atakujmy, zyskałem więcej niż straciłem. No tutaj się nie opłaca. Kurczę, już myślałem. Nie, tutaj też nie. Tu też nie. No i nie mamy hajsu. No dobra, tam jest jeszcze odpalony, słuchajcie, kolejna misja. Wchodzimy do portalu gildyjnego. W ogóle pozdrawiam calutką swoją gildię, naprawdę. Od A do Z pozdrawiam wszystkich. Jeszcze lekka popita. No i możemy lecieć dalej. <coughs> W ogóle ostatnio się troszeczkę przeziębiłem, za co przepraszam. Niestety, no kaszelek lekki mnie łapie. Ile ja mu zabrałem? 22 miliony, to ładnie. No, słuchajcie, ostatnio... Kurczę, co? Nie udało się lożku zrobić? Zaraz zobaczymy. Gdzie to jest? Wyprawa gildii. Ile nam zabrakło? Jestem tak ciekawy, ile nam zabrakło, że zaraz zobaczymy aż. No już tutaj większe levele jakby się zaczynają. Aha, ojej, jeszcze niestety troszeczkę. Jeszcze trzeba będzie go pobić, no ale być może już niedługo się uda. No dobra, a my teraz tak, zaatakujemy? Nie, nie zaatakujemy, bo nie mamy hajsu. No to w takim razie duży Z. Duży Z, lecimy z nim i... A kurczę. No trochę zabrałem, no tam wiecie, no skromnie, ale przytomnie, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, karczma niech nam się tutaj kończy. Mam jeszcze 4065 grzybków. No na trochę starczy, no nie mówię, że nie starczy, no trochę tam starczy, nie? Dobra, odpalimy sobie tą misję oczywiście. No i co ja miałem zrobić? A, twierdza.
Zmieniamy przeciwnika. Zmieniamy znów i ostatnia zmiana, no niestety nic, nic fajnego, szkoda. Szkoda, szkoda. Skarbiec na poziomie 10, ale on fajnie zarąbiście wygląda, trzeba przyznać. No i ogólnie mamy w miarę rozbudowaną twierdzę. Nie mówię, że to jest jakiś tam super nie wiadomo jaki poziom, że kurczę, no nie wiem. Ale jest w miarę dobrze. No dobra, teraz tak, tutaj, okej. Zaczynamy od misia miodokrada i oczywiście 3 próby na misia miodokrada, błagam. Jak mi to wyjdzie, jak to wygram, to po prostu będę wdzięczny jak mało kto, także... Come on. Miś miodokrat, no słuchajcie, to jest taki przeciwnik, którego ciężko pokonać, powiedzmy sobie szczerze, ale szanse są zawsze. Szanse są do wtedy, do kiedy walczymy, nie? Dopóki walczymy, mamy szansę. No ale nie zawsze walczymy. W ogóle dlaczego ja popijam z łyżeczką? A? To kolejna wskazówka. No. Ale to coś jest pyszne. Naprawdę pyszne. Ale słodkie jak cholera. No i 70 milionów na dwie osoby. No, że to tak ujmę, nie do wzięcia. Dobra, próba numer 2 i może tym razem lepiej pójdzie naszym wojowniczkom i naszym sojuszniczkom. Dobra, dawaj, dawaj, Taksuś. No nawet... No Barbar tak się popisał troszeczkę, nie? Gdzieś tam ileś tam zabrał, ale... No Maguś też niby dobrze sobie radzi. Z tym, że no ten przeciwnik jest akurat <clears throat> zbyt ciężki do zrobienia. No, także tą wieżę sobie odpuszczamy. Lecimy dalej. Motus pod bijakiem. No i tutaj, słuchajcie, mam nadzieję, że chociaż dzisiaj, no proszę, no. No kurczę, on tyle blokuje, że to jest po prostu jolo. No Jolosław po prostu. No nie, no nie, no nie. No kurczę, blok, znowu blok. No i znowu blok. Ile on ma szansy na tego bloka? No to jest chore. Dobra, i trzeci raz. No i znowu nic, kurczę. No słuchajcie, powiem wam szczerze, no przeciwnicy to dzisiaj są po prostu w wybitnej formie. Dobra. Okej. No i lecimy. Nie no, Astaros nie ma co. Spróbujmy jeszcze raz Motus pod bijakiem i kurczę. Za dużo mu zostaje, no po prostu nie jestem w stanie go pokonać teraz. Okej, zostały nam, słuchajcie, świątynia zimnej krwi oraz strumień lawy. I chociaż gdyby to nam się udało, jedne z tych dwóch, please, please, naprawdę, na kolanach mogę sięgać, kurczę, i klękać i próbować, żeby nam się to udało. Tylko żeby nam to się udało. Maguś też już super hici. No super hici Maguś. Tylko że jak Szczwano dostanie hita za 14 milionów, albo ja no za 14, no to sorry, nie, ale papa. Dobra, jeszcze raz Barbuś. No nie, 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 ale już jest... Dobra, na strzała, a co tam? Spróbujmy jeszcze raz, słuchajcie.
Ale on ma tak podwyższony damage, po prostu to jest masakryczne. 3 miliony, 3 miliony, słuchajcie, ono nie jest do wzięcia. No, żebyśmy się skupili, patrzcie, teraz 0 krytów, nie? 0 krytów od tego poszło, no i ten też na strzała. I ta pójdzie na strzała. Nie, na dwa strzały, dobra, to ja pewnie pójdę na strzała, patrzcie, jeb. Nie, dobra, nie poszedłem. 4 miliony HP. No 3 miliony, no czy to nie jest do wzięcia przypadkiem? Kurczę, 3 miliony znów. 2 miliony 900, no jesteśmy teraz jakby najbliżej, nie? No dawaj, taksuś, taksuś. No ale to ekipa musi więcej zdziałać, nie? Jak oni by zjechali do chociaż 5, o, do 6 już jest blisko, no. Oczywiście jak gdybym nie dostał kryta za 14 milionów, może byłoby ciekawiej, no. No nie, no ale spójrzcie. O, 6 milionów to jeszcze tak optymalnie. Błagam, kryt! O! O, fuck. Ja pierdzielę, żeby to był kryt. No 800 tysięcy. Nie! Nie! <laughs> Nie, ja to po prostu wrzucam na fanpage'a, no nie ma innej opcji. No nie. No po prostu, no nie. Nie wierzę. Dajcie mi dojść do siebie, poczekajcie, bo to do mnie nie dociera jeszcze. Ja pierdzielę. Pokażcie nam tą walkę, pokaż mi to jeszcze raz, pokaż, po prostu mi to pokaż. Nie wierzę. Zwróćcie uwagę, że Barbar i nasza ta prawie nic nie zrobili. Ładnie, ładnie. I ten moment, o! <laughs> O luju. No nie skomentuję tego nawet, ja pierdzielę, co to było? 4 miliony HP, a ja tego nie dałem rady zrobić, no proszę cię, taksuś. Nie, ja po prostu nie odpuszczę. Dawaj, taksuś, masz to wygrać, nie? Masz to wygrać. Przecież tam było 5 milionów HP i słuchajcie, gdyby nie ten kryt. 6 milionów.
Niestety, za częste kryty. Te kryty są 6 milionów. Tylko nie traf kryta, please. No, taki cios za 10 milionów też wystarczy chyba. Aj, blisko, blisko, no za każdym razem blisko, ale nie można być blisko za każdym razem. W końcu musi się udać. 6 milionów, 4. 4 miliony, tylko nie kryt. O! Tak! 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 Jest! Mamy to! Mamy to! Aha, 500 tysięcy mi brakuje do levela. Jest! Ja pierdzielę, nareszcie! Nareszcie, no już tak się starałem. Ja po prostu nie dowierzałem, że to nie wychodzi, nie? Dobra, zmieńmy to na to. Ja pierdzielę. Co za pojedynek. Dobra. Wrzucamy do WCK i 50 aury wpadło, pięknie. A to zostawiamy sobie na potem. Okej, teraz tak, lecimy dalej. No i mam nadzieję, ale dzisiaj już jestem spełniony. Dzisiaj już po prostu... No czego chcieć więcej? Wulkaniczny olbrzym jest, słuchajcie, to jest akurat wojownik. Z wojownikiem mamy większe szanse, prawda? Powiedz, że mamy większe szanse z wojownikiem. 19, 18 milionów, please. Please, zrób to dla mnie, taksuś. Ej, no patrzcie, mam no. Kurczę, no te ciosy po tyle HP. No ale dobrze, że nie trafia, nie trafia. Kurczę, dawaj taksuś. No to jest! Jest! Mua! Mua, pięknie, pięknie! Jebitnie! No i mamy to, udało się. O, czekajcie, tu plus 419, tak? Czyli 150 jakbym na tym tracił. No ale dobra, najwyżej potem włożymy mu jakiś lepszy, no. A co tam? No i to możemy sobie wyrzucić. No, dobra. Bo tamtą ma jeszcze większą średnia tutaj jest, nie? Jakby ataku, więc to jest spoko. No dobra. Udało nam się już, słuchajcie, dwie strefy jakby tutaj teraz zrobić. Olbrzymi smok to jest znowu wojownik, czyli znowu jest do wzięcia. Wow, szczwana zabrała chyba milion HP, nie? O, 3 miliony, please.
O 18 milionów, znowu, ta sama sytuacja, 18 milionów HP znowu. Dobrze, są uniki, już był jeden unik, no uniki, no jakieś, no come on. Gdzie są te uniki, o których marzyłem normalnie? Dobra, nieważne. Zaraz do tego wrócimy. Najpierw odpalmy sobie tutaj misję i w twierdzy odświeżmy sobie przeciwników. Nie, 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 nie. I niestety nie ma nic fajnego, szkoda. Dobra, olbrzymi smok. No powiedzmy sobie szczerze, przeciwnik jest do wzięcia. On jest po prostu do wzięcia i jak się postaram, po prostu będzie zrobiony, nie? 25. 20, no kurczę, 20 to już było tak optymalnie, tak do wzięcia. 18, kurczę, 6. Aj, 16 milionów. 16 milionów, tak, jak tego nie dasz rady, po prostu jesteś aż lekka popita, walę lekką popitę za niego. No nie, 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 to nie było, to nie było. 12,5 miliona, no teraz to już po prostu lepszej szansy nie będzie. Dobrze, Taksuś, 9 milionów jeszcze, 7. Ale jakieś kryty, nie wsadziłem ani jednego kryta w tej walce. Ani jednego. No, no. <laughs> No po prostu, no nie, no nie, ja sobie to teraz, ja wrzucam tamto i robię drugiego screena. Dlaczego by nie? No, no dlaczego by nie? No dlaczego by nie? Bo jest fakt. No, pięknie, chociaż teraz. Ja pierdzielę, ale jak, ja nie wierzyłem, po prostu no nie dowierzałem, dalej to do mnie nie docierało. Jakiego ja mam pecha na tym odcinku, to jest jakaś masakra. Masakracja edukacja, nie? Ja pierdzielę. No ale dobra, udało się pokonać, udało się. Duch wulkanu, jakbym tego jeszcze dorąbał, to by było tak pięknie, tak ślicznie by było. No kurczę, 10 milionów HP mu zostaje. No 14, no też nie, no nie powiedziałbym, że to dobrze. Ależ kurczę, pięknie, pięknie. No dawaj, 6 milionków było już. Do wzięcia, do wzięcia, słuchajcie, 19 milionów, pięknie! Tak! Tak, mamy to! No i zamknęliśmy, słuchajcie, strumień lawy, nareszcie. I zostało mi równo 4000 grzybków. No i wiecie co, może jeśli chodzi o ten odcineczek, to powiedzmy sobie szczerze, na razie wystarczy, dobrze? Na razie wystarczy. Nie szarżujmy bardziej, nie chcemy kusić losu, słuchajcie, mamy i tak już większość zakończonych, także na tym odcineczku sobie i tak poszarżowaliśmy, powiedzmy sobie szczerze. 297 poziom, poziom 300 już bliziutko. Brakuje już tak niewiele do tego poziomu, że to jest po prostu masakra.
Zaatakujmy Kantara, znowu przegrałem. No fajnie. Tak czy inaczej, wrzucam wam te dwa screeny na fanpage'a, to jest jakaś masakra, jakiś po prostu życiowy przegryw, no nie wiem, co się naprawdę stało na tym odcinku, ale okej, nie narzekam, pokonaliśmy już tyle przeciwników, że YOLO. Pozdrowisz, Norbix NS, pozdrawiam. Taksi, co zrobić? Proszę, miałem konto 11 level. Nie mam pojęcia, przyjacielu, nie, za długo pisania, za dużo pisania. Jakbym cię zaprosił, to byś wbił na S24, niestety nie, przyjacielu. Jesteś największą pomyłką świata, to tak jak ty, a ty jeszcze przypadkiem na dodatek. Pozdrawiamy. Dzięki, brachu. Siemanka, siemanko. Masz pozdro od moich kolegów i pozdrów kolegów ode mnie. Taksi, pozdro rodzinka ZRT, pozdrawiamy Kapilonka. Pozdrowisz, Czarna Śmierć, pozdrawiam i bardzo miło mi to słyszeć. Dziękuję i oczywiście popitka za ciebie, brachu. Lecimy dalej. Pozdrów i popita, oceń mojego maga. Wspaniały jest, tak. Popita, czy jestem dobry? Dobej? Pewnie dobry, ale popita, zdrówko. Dzięki. Dzięki, pozdrawiamy również. Tak, pozdrawiam Wiktorię Wójcik. Pozdrawiam. Wow, kod PSC, nie mów. Nie mów. Nie mów. Poczekajcie, aż sprawdzę. PaySafe Card 125, kup. Ale jak zadziała? Jak zadziała, to nie uwierzę. No nie uwierzę, jak zadziała. Dobra. Tak. Co jest? Chyba nie działa. Czekajcie. Kupię jeszcze raz, być może coś źle zrobiłem. Dobra. I uwaga. I uwaga. I uwaga. Nie działa. No peszek. Peszek, ale nie działa, no. Lecimy dalej. Siema, pozdrawiam cię. Pozdrawiamy Kacper Sokol. Siema, pozdrawiamy ty drobna popita za... Oczywiście, pozdrowienka widzów i za ciebie. Lecimy dalej. Pozdrawiam całą ekipę ZRT. Dziękujemy, pozdrawiamy również. Twoje odcinki są super, pozdrowisz oczywiście Patrox, pozdrawiam. Pozdrów na nagraniu, Kacper55, pozdrawiam. Siema, pozdrowisz please, Darek ZRT, pozdrawiam. Kufel za mnie i pozdrowienka. Zdrówko Jasuo. No, Admen, popitka, zdrówko.
Pozdrowisz mnie, Koks Popek, oczywiście, pozdrawiam. Pozdrawiamy Macieja, ja wchodzę. Podaj mi hasło do taksiego, ty bliska. <laughs> Niestety nie. Pozdrawiamy Oskarosa. Elo, jesteś najlepszy, dzięki, ale niestety nie czytamy na razie sucharów. Pozdro dla ciebie i twojej ekipy za serwer. Dzięki. Oczywiście serwer będzie zarąbisty i najlepszy. Kiedy jakaś nuta, mordeczku? Już wkrótce, brachu. Dziękuję, oczy kobry. No dobra, usuwamy, żeby inni mogli pisać. No i cóż, kochani, widzimy się już na kolejnym odcineczku. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, nie puszczajcie się, przyznajcie, że pocisnąłem. No i oczywiście zgadnijcie, co to było za popita. Zdróweczko i siemanderko!